Witam bardzo gorąco wszystkich Państwa na dzisiejszej uroczystości otwarcia wielofunkcyjnego boiska sportowego przy Szkole Podstawowej numer trzy w Skawinie.
Dzień dobry. Witam wszystkich sportowo w ten piękny dzień. Cieszę się bardzo z tej pięknej uroczystości.
Głęboko wierzymy, że nowoczesna infrastruktura sportowa to dobra szkoła, dobra i nowoczesna, rozwijająca pasję. I z tego też powodu mam głęboką nadzieję, że na tych boiskach rozwijać się będą sportowe talenty.
Patrzę, patrzę, patrzę. Jest! Jest boisko! Piękne boisko, wielofunkcyjny, nowoczesny obiekt. Okazuje się, że marzenia się spełniają.
Ten obiekt posadowiony jest w takim miejscu, że będzie spełniał dwie role. Będzie dla uczniów, ale również będzie dla mieszkańców naszej gminy.
Jesteśmy więc wdzięczni tym, którzy pozwolili nam się cieszyć z tego wielkiego i wspaniałego obiektu.
To jest trzecie, trzecie boisko, które wykonuje nasz wydział. I stąd taka śmiałość, panie marszałku, że proszę o następną kasę, a burmistrza o zamówienie następne, żeby co roku powstawał taki obiekt.
Wam, drodzy uczniowie, życzę tutaj niezapomnianych sportowych chwil, abyście rozwijali swoje sprawności, abyście zawsze grali fair play.
I dzisiaj e, słowo stało się ciałem i mamy piękny obiekt sportowy na terenie Szkoły Podstawowej numer trzy w Skawinie.
Ten obiekt łączy właściwie wszystko to, co najważniejsze, czyli zaplecze szkolne, zaplecze rekreacyjne.
Właśnie tutaj liczę na to, że będą rodziły się największe talenty sportowe gminy Skawina.
Ja też bardzo dziękuję w imieniu rodziców, dzieci. Nie omieszkam napomknąć, że liczymy na więcej. My jako rodzice, ale liczymy też od państwa na dalsze wsparcie.
Obiekt otwarty dzisiaj w, przy Szkole Podstawowej numer trzy w Skawinie to e, budowa, która była długo oczekiwana przez e, społeczność szkoły. Boisko w pełni e, wymiarowe, e, bardzo dobrej nawierzchni, wybudowane z środków Urzędu Marszałkowskiego, z programu Małopolskie Boiska, przy udziale środków gminy Skawina i zabezpiecza w tej chwili szkołę w możliwości realizacji zajęć wychowania fizycznego w standardzie dwudziestego pierwszego wieku.
No cieszę się bardzo, że po, w kolejnym roku kolejny obiekt tak pięknie zbudowany i wyposażony. Wielofunkcyjne boisko, mam nadzieję, że pozwoli nie tylko świetnie funkcjonować e, dzieciom, nauczycielom tej szkoły, ale również mieszkańcom, bo taki pomysł też jest, aby z tego boiska pięknego mogli również korzystać e, w godzinach popołudniowych, jak rozumiem, również mieszkańcy miasta.
Mam nadzieję, że takich boisk w gminie Skawina powstanie więcej. Każda szkoła będzie w takie boisko z taką nawierzchnią wyposażona i realizowane na niej zajęcia będą bezpieczne.
To jest owoc współpracy trzech samorządów.
Tak, no umówmy się, że wydatek gminy, pewnie gmina ze swoich środków mogłaby pokryć e, oczywiście koszty budowy takiego boiska, ale skoro są takie programy, które umożliwiają pozyskiwanie środków zewnętrznych, to oczywiście należy z nich korzystać. Być może e, dzięki temu uda nam się w następnym roku a, wybudować kolejny tego typu obiekt.
Również powiat krakowski realizuje tako, takie boiska przy, przy szkołach ponadgimnazjalnych. Do tej pory zrealizowano takie boisko przy, szko- przy Zespole Szkół Techniczno-Ekonomicznych w Skawinie, ale również w dwa tygodnie temu otworzyliśmy bardzo podobne boisko w Zespole Szkół w Czernichowie, Zespole Szkół Rolniczych. Również podobna nawierzchnia, podobna wielkość.
To nie jest pierwszy obiekt. Taki obiekt powstał już przy Szkole Podstawowej numer cztery, powstał również w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Krzęcinie. W tej chwili w ramach rewitalizacji podobny obiekt powstaje w Szkole Podstawowej w Radziszowie. Mam nadzieję, że kolejne placówki w następnych latach sukcesywnie będą takie obiekty również posiadać.
To jest dla mnie rzeczywiście szczególny dzień, dlatego że Pracowałem tutaj w tej szkole przez wiele, wiele lat jako nauczyciel wychowania fizycznego od dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Najpierw w szkole podstawowej numer trzy w Skawinie, potem po reformie edukacji wróciłem tutaj i w gimnazjum numer dwa, a do samorządu przeszedłem właśnie stąd i jako nauczyciel wychowania fizycznego przez wiele, wiele lat tutaj pracowałem, stąd budowa tego boiska była mi szczególnie bliska, przebudowa tego boiska.
Oj, bramka. Prawie skutecznie, ale niestety piłka przekroczyła linię bramkową pomarańczowych, tak? Dwa do jednego dla niebieskich. Minęła druga minuta gry. Niektórzy już mają problemy z kondycją. Brawo dla bramkarza.
Pojawiamy się w fantastyczny dzień, święto dla szkoły podstawowej numer trzy. Pojawiamy się tutaj w naszych niebieskich koszulkach, w niebieskich trykotach z napisem Gramy dla Poli. Bo tak, w dniu dzisiejszym zaczynamy akcję promocyjną naszego meczu charytatywnego Skawinka Skawina Wisła Kraków, który odbędzie się dwudziestego siódmego października w niedzielę o godzinie jedenastej. Wszystkich Państwa bardzo zapraszamy, szczytny cel. Gramy dla chorej córeczki naszego trenera i zawodnika. Pola potrzebuje naszej pomocy. Razem możemy więcej. Zapraszamy.
Teraz dopiero odbędzie się pierwszy test naszego wspaniałego boiska. Szanowni Państwo, siatkówka, piłka nożna, piłka ręczna, koszykówka.